Cześć, Pasieka Gromadzyń, 17 października. Ostatni przegląd rodzin w sezonie. Po zakarmieniu dzisiaj taka kontrola, gdzie sprawdzam, jak wygląda stan zapasów, jaka jest siła rodzin i gdzieniegdzie zabieram ramki niepotrzebne, jeżeli jest zbyt dużo ramek w stosunku do siły. No, ten odcinek jest kontynuacją poprzedniego. Jak ktoś nie widział, to tam zacząłem właśnie te leżaki sprawdzać. Teraz kończę, jestem przy ostatnim. To było 10 ramek, ale przykładam, zostawiam na 9, trochę ścieśniam. Pszczółki powinny przenieść ten pokarm za tą matą trzcinową do gniazda, więc po prostu podaję tutaj takie maty trzcinowe, ścieśniam gniazda i tyle. Jeżeli chodzi o te 5 rodzin, zaraz coś powiem o nich. No ta tutaj jest, zostanie na 9 ramkach, jest silna, mogłaby na 10, ale wolę ścieśniać. Niech sobie przeniosą z tej ramki do gniazda, chociaż te akurat miały bardzo fajnie pokarmu. Takich starych uli, właśnie to są te leżaki takie po dziadku. One mają z 50 lat, jak nie lepiej te ule, ale jeszcze się trzymają. Tutaj mam kolejny i tu jest ten taki bardziej szerszy, więcej ramek, bo tutaj jest nadstawka. Tam w sumie w tych szerokich też, ale tutaj nadstawka jest taka na ramkę całą wielkopolską, a tam na połówkę. Tym się to różni. Mam trzy takie leżaki, gdzie tutaj jest po 18 ramek, tam jest nawet 22 w tamtym żółtym, między tymi dwoma styropianowymi. No i tutaj chodzi 15 bodajże. No to ten jest najsłabszy. Możliwe, że będę go łączył z jakimś odkładem, bo tutaj było 7 ramek, czyli już zostawiłem mniej, bo widziałem, że jest słabsza rodzina. Na dwóch ramkach jest trochę czerwiu. Tak dużo widać, że rodzinka czuje, że jest słaba i matka czerwi ile może przed zimowlą. Ten 13 to oglądaliście, tam były pszczoły dosyć takie rozciągnięte na te ramki, ścieśniałem. Taka średnia rodzina. Ta była mocna, na 9 została, tą 13 na 8. Tutaj jest 7, ale chyba będę łączył. Tutaj jest mniej więcej ta dziewiątka podobna do tego. Też chyba gdzieś 9 ramek zostało. A tutaj zostało aż 11. A nie, ściśniłem. Było 11, ściśniłem do 10, ale jest bardzo silna. Tu jest bardzo silna, tu jest chyba buckfast i jest naprawdę czarno pszczoły. No, czyli tak powiedzmy trzy rodziny średnie, takie w miarę ok. Jedna bardzo silna i jedna słaba. Tak to mniej więcej teraz wygląda. No i zostały mi do przeglądania odkładówki, odkłady i rodziny korpusowe.
Dobra, zaczynam od tej strony, tradycyjnie od pierwszego ula, będę szedł w tą stronę i tak aż do końca. No i mamy pierwszy ul, dałem tutaj tą matę. Pszczół jest sporo, jest 8 ramek. Fajnie są załadowane pokarmem. Może wyciągnę tą matę, wam pokażę. O, to jest ostatnia. Pełne ramki. Tutaj jest stara matka. Tutaj była do wymiany matka z niebieskim opalitkiem. Chociaż ja nie pamiętam, czy ja tutaj nie dałem matki. No, nie będę teraz grzebał, powiem wam tak. Nie zaglądam do rodzin takich jak tu, gdzie wszystko jest ok, gdzie pokarmu widzę jest dużo. Nie ma jakoś bardzo dużo ramek, żeby ścieśniać. 8 wystarczy. Nawet jak one niby na 6 czy 7 się zmieściły, no to akurat myślę, że są ok. Jest tu trochę pszczoły. To nie grzebie, nie ma sensu, szkoda czasu, bo tak to ja, wiecie, będę przeglądał, będę im przeszkadzał, a po co? Jeżeli ja widzę, że pszczoły nie ma jakichś trutniów, że matka trutowo czerwiła, strutowiała, że pszczoły nie buczą, że pszczoły nie są agresywne, rozbiegane, to znaczy, że wszystko jest ok. I ja taką rodzinę, jeżeli widzę, te ostatnie ramki są załadowane pokarmem, mogę z drugiej strony też jedną wyciągnąć i tyle. Nie ma sensu grzebać. No bo co teraz zrobimy? No można by było przeglądnąć i w razie czego jak matki nie ma, no ale mówię, one by buczały. Pszczoły zachowują się inaczej, gdy jest coś nie tak w rodzinie. Tutaj jest spokojna rodzinka, jest dużo pokarmu. Jedynie może z przodu jeszcze sprawdzę pokarm, żeby zobaczyć przód i tył, bo skrajne ramki, wiadomo, no, na zimę pszczoły ładują wokół gniazda, a gniazdo zalewają. I jeżeli jest mniej pokarmu, to na tych skrajnych, a środkowe powinny być załadowane. Więc przy takich rodzinkach nawet nie ma co grzebać, nie ma sensu. Dobra, ja tu sobie tylko sprawdzę i kolejne będę leciał i co jakiś czas po prostu dogrywał i pokazywał, co się dzieje. Dobra, te cztery tutaj rodzinki w pierwszym rzędzie, tutaj jest już dalej odkładówki. Tu w ogóle te wszystkie ule, zastanawiam się jak ten, ale nie. Te cztery to były produkcyjne, a tutaj aż prawie do samego końca były odkłady. Po prostu ja je przełożyłem do całych uli, tam gdzie miałem ule. No i widzicie, tak to wygląda. Z góry widać, że jest zasklepiony pokarm tu po środku. Pszczoły jest sporo. Tutaj już była mata, bo miałem trochę tych mat wcześniej, już dawałem, jak przed karmieniem ścieśniałem gniazda. No jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu mam przezroczystą powałkę. Widzę, że jest pszczoła. Tutaj Podymiłem do kółeczka, więc tutaj tak wydaje się, że nie ma pszczół, że jest słabo, ale nie, nic z tych rzeczy. One tak samo jak tu były wszędzie, tak jak tu z przodu. Fajnie jest właśnie siła do tych 8 ramek wielkopolskich wystarczająca i tak samo było tu w tych pozostałych. Także tu praktycznie nic nie ściśniałem, nic nie zabierałem, tylko w tym pierwszym chyba nie było maty, była podkarmiaczka, to dałem, tu były maty. Wszystko jest tak, jak być powinno, nic nie trzeba robić. Chwilę, wiecie, zaglądam, patrzę, czy pszczoły się inaczej zachowują, czy jakieś trutnie się kręcą. Jak nie, zostawiam taką rodzinę. Także to nawet nie chodzi, żeby ten ostatni przegląd robić, że wszystko rozwalać im, męczyć. Chociaż jest super pogoda, 22 stopnie, jest koło pierwszej godziny, jest koło 22 stopni. Miało być 22, nie wiem dokładnie ile jest. Czekajcie, chyba mam termometr na zegarku. Zobaczę, czy coś pisze. No, jutro niby 24, a teraz jest 21. Widzicie? Jutro 24, o 3 cieplej niż teraz. Więc nieźle, nieźle. Pszczółki. Te fajne, akurat 4 rodzinki. Jeżeli chodzi o leczenie, bo dużo osób teraz dymi. Ja jeszcze nie dymię, bo wiem, nawet zauważyłem z tamtych leżaków, gdzie wyciągałem prawie wszystkie ramki, że pszczół, że w niektórych, w połowie rodzin jeszcze jest na jednej ramce, a nawet na dwóch, chyba w dwóch rodzinach było czerw. Więc nie ma sensu teraz według mnie dymić. Trzeba by było kilka razy dymić, bez sensu. Ja dymię to w listopadzie, jak już się wygryzie ta pszczoła, koniec listopada, no w tym roku może trochę szybciej, powiedzmy drugi tydzień listopada będę dymił apiwarolem. Tyle, że ja leczę cały sezon, to nie jest tak, że no niektórzy tylko na jesień odymią i tyle, no dla mnie to jest porażka. Ja leczę kilka razy i kwas szczawiowy z gliceryną paski daję na początku sezonu, później daję w sierpniu, no koniec lipca, jak już ostatni miód się wybierze, te paski, które widzieliście w poprzednich odcinkach, czyli Bayvarol lub Biowar 500. I jeszcze listopad, grudzień odymiam, żeby dobić po prostu pasożyta warozę ostatni raz. I tak jak patrzę teraz po zakarmianiu, rodzinki, jaka jest siła, ile jest pszczoły, ile jest pokarmu, wszystko jak na razie, bo jeszcze <laughs> większość pasieki nie sprawdzone, ale jest ok, jestem zadowolony jak na razie. Kilkanaście rodzin przejrzałem i naprawdę jedna tylko tam w tym żółtym leżaku, no to ona Pewnie przeżyje, tam jest 7 ramek, tylko że one mają dwie ramki czerwiu, do tego z dwie ramki są takie słabo obsiadane, no powiedzmy 5 ramek pszczoły, czyli taki powiedzmy słaby odkładzik. Przeżyć może, przeżyje, ale gdzieś jak znajdę jakiś słabszy odkład, to będę łączył. Wolę trochę wzmocnić przed zimą, niż się później zastanawiać, czy ona do wiosny przetrwa. Chociaż nie jest to takie, wiecie, konieczne, że tam rodzina jest tragiczna, jest słaba. Może przeżyć, ale ileś tam procent, nie wiem, 20-30% bym dał, że może nie przezimować. Dlatego prawdopodobnie na 95% będę ją łączył. Ale to jeszcze zobaczę, wszystko zależy od tego, jak będzie w innych rodzinkach. No, jak mówię, na razie z tych tutaj jestem zadowolony, z tych leżaków też byłem zadowolony oprócz jednej rodziny, więc nie jest źle. Idziemy dalej. Dobra, pierwszy rząd skończyłem. Tutaj mam do ponoszenia korpusy, gdzie były podkarmiaczki, parę ramek wycofałem. No i cóż mogę powiedzieć, tutaj te odkładówki są dosyć słabe, będę łączył 4 z nich w dwie. To znaczy, no jedne z nich przełożę chyba do tamtego żółtego. Gdzie wspominałem, jest dosyć słaba siła. I pozostałe 3, no to dwie z nich złączę do siebie, do kupy. A jedną pewnie jeszcze, jak będzie jakaś słabsza rodzina, połączę z jakąś. No więc te odkładówki, no tak średnio, dosyć osłabłe po zakarmieniu. Może by przezimowały, może nie. Mam dużo rodzin, bo facet jeden ode mnie nie kupił odkładów, więc nie idę na ilość, bardziej właśnie chodzi, żeby były silniejsze. I tak planowałem, no nie wiadomo jak się przezimuje, ale jeżeli mi przezimują wszystkie, to i tak kilka na wiosnę pewnie sprzedam. No zobaczymy jak to będzie, bynajmniej mówię, no mam zapas spory tych odkładów, które nie sprzedały się, więc te słabsze, późne odkłady lipcowe, które takie są w średniej sile, słabe takie dosyć. I tutaj nie wiadomo jak one by sobie poradziły, zależy jaka zima będzie, no to je połączę, nie ma problemu. Takie było założenie, że może być trochę łączenia na jesień lub i na wiosnę, więc no przynajmniej te 4 połączę. No jeden tu jest bardzo słaby, to tam nie wiem, dwie ramki pszczół to na pewno by nie przezimowały. Inne to są takie, one były tu na 6 chyba zalewane, ale ścieśniłby do 5, a może nawet i do 4, więc też są takie. Gdybym miał mniej rodzin, może bym zostawił, ale no mówię, w tej sytuacji jak dosyć dużo mi się tu powiększyła pasieka, nie ma sensu na siłę tutaj trzymać nie wiadomo ile, bo i tak pewnie one będą słabe na wiosnę i na wiosnę tak trzeba będzie je łączyć. To już wolę teraz, przynajmniej część z nich tych najsłabszych. No i idę teraz na obiad, bo już jest gdzieś koło, nie wiem, wpół do drugiej. No i lecę z następnymi rzędami.
No i dobra, ten rząd już też przejrzałem na szybko. Tutaj bardzo szybko zeszło, bo te dwa leżaki już wcześniej przeglądnąłem. Tutaj 5 tych styropianów to jest takie z góry jest przezroczysta taka pleksa, więc też bardzo szybko przejrzałem, bo jak widzę, że jest sporo pszczół, jest pokarm. Na ostatniej ramce to nie zaglądałem. Te dwa odkłady są wystarczająco silne, że mogą samodzielnie zimować. Więc ten rząd jest, no, w porównaniu z tamtym, gdzie ten środek jest do łączenia, to jest lepszy. Tutaj nic praktycznie nie trzeba więcej robić. Dobra, przechodzę do trzeciego. No i zaczynamy. Widzicie, no tutaj w niektórych są jeszcze podkarmiaczki. No, wypite. Zabieramy te podkarmiaczki. Muszę taką wannę, mam starą. Będę musiał to przelać. Znaczy przelać, nalać wody do tej wanny i myć wszystko, bo tego jest prawie 50 takich podkarmiaczek, około 50. Dobra. To zabieramy do ciepłej wody, jakiś płyn, powinno to się szybko dosyć. O, tu jest aż 10, widzicie. Chyba dosyć silna rodzinka. Czy zostawiać ją na 10, czy jedną ramkę wyciągnąć. No, pszczoła jest, ale ona się rozeszła, bo dzisiaj jest bardzo ciepło. Mam taką kamizelkę na długi, znaczy nie na długi rękaw, tylko taką bluzę właśnie bez ramion. To mi jest gorąco. Ale już nie chciałem się rozbierać, bo przyjdzie zaraz wieczór, ja będę tutaj robił spocony w kombinezonie i się później może okazać, że mnie przewieje. O, widzicie, ładnie zasklepiony pokarm, dużo pszczoły, trochę zrolowałem. No chyba zostawię na 10, chociaż ja bym tą jedną zabrał, one się tu ścieśnią, żeby miały lepszą wentylację tutaj z tyłu. No jest tu trochę pszczoły na tej ostatniej ramce, ale one jak się zejdą.
A, dobra, zostawię. Zostawię, no cóż. Mam nadzieję, że nie będzie za dużo tych 10 ramek. Ech. Raczej nie powinny pleśnieć, bo tutaj z dołu jest osiatkowana dennica, więc dobry będzie tutaj wentylacja powinna być ok. No mógłbym zabrać tą jedną, ale nie wiem, nie mam co zrobić za bardzo z tym wycofanym pokarmem. Można było dać do jakiejś innej rodziny, która jest słabiej zakarmiona, ale jak na razie rodziny są dobrze zakarmione i nie mam za bardzo gdzie dołożyć. Najwyżej będę pamiętał, jak coś to później może wyciągnę z tej. No tutaj tak nie widać, bo one się chowają, ale no jest pszczoły. Jest pszczoły na wszystkich uliczkach. No wiadomo, się by ścieśniły, to by na upartego pewnie i z dwie ramki wyciągnął i tak na ciasno je trzymał, ale no nie bez powodu zostawiałem 10. Była silna rodzina i widzę, że jest tej pszczoły. Coś się pochowała, ale o, teoretycznie mógłbym na 10 lub 9 zostawić, ale już zostaję na 10. Później najwyżej, jak mówię, gdzieś zobaczę, że jest jakaś rodzinka, która ma mało pokarmu, to wyciągnę tą jedną. Tutaj jest pierwszy z trzeciego rzędu, to będę pamiętał, że ten ul jest taki. No, przy tej było też, wystarczyło tylko zajrzeć z góry i nic nie robiłem przy tym drugim, a przy trzecim patrzcie, ja tu dałem węzę, żeby nie było pustej przestrzeni, żeby mi nie zrobiły dzikiej zabudowy. Patrzcie, ile jeszcze pszczoły tutaj jest na tej węzie. Tam ile jest czarno. Nie wiem, czy tą węzę zostawić, czy im tutaj ten kawałeczek zostawić, żeby... Zostawię, chyba nie będę tej węzy tam pchał. One na wiosnę tak szybko nie będą budować, to ja im jeszcze dołożę, ale zabiorę tą węzę. Żeby one tu kłębem nie weszły. Kurde, trzeba to strząchnąć. No jest, fajna rodzina. No na 9 teoretycznie była zalewana, bo widzicie, węzy nie odbudowały, nie zalały. Ani z jednej, ani z drugiej strony. Dobra, trzeba to zrzucić. Szczoteczki nie wziąłem, ale dobra. No, także tu będzie trochę taka, wiecie, taki kominek, wentylacja, jedna rameczka. Na wiosnę się tam coś dołoży. Fajna. Te trzy jak na razie bardzo fajne, silne. Dobra. Więc tak, ten rząd już też zrobiony. Tutaj wysypałem, w podkarmiaczce siedziały pszczoły. Widzicie, <laughs> jak gęsto. Właśnie z powrotem.
Trzeba je zachęcić, żeby weszły do ula. Więc ten rząd też bardzo szybko mi poszedł. Nie grzebałem właściwie w żadnym z tych uli w środku, w gnieździe, bo nie widzę potrzeby. Widzę tylko, jaki jest stan pokarmu, jaka jest siła. I tutaj silny rząd, bo 3 z tych uli, tych korpusowych zostały na 10, czy 3, czy 4 nawet, zostały na 10 ramkach i nawet teraz po zakarmieniu nie będę ograniczał. Pewnie na upartego można by było tam jedną ramkę zamknąć, zabrać i zapchać te, ścieśnić te pszczoły do 9, ale nie widziałem takiej konieczności. Raczej na wiosnę będę ścieśniał gniazda, zabierał niepotrzebne ramki, które później pójdą albo do rodzin, które przejedzą pokarm, albo do odkładów. No więc spoko, spoko. Lecimy zaraz do czwartego już rzędu. Tylko tam muszę trochę orzechów pozbierać, żeby nie podeptać. Część zebrałem, a część, jak widzicie, nawet na daszkach są jeszcze orzechy. Dobra, muszę tylko zmieść te pszczoły i dać tutaj pajączek na górę. No, tak położyłem kamerkę, ale patrzcie, <laughs> jak to tu wygląda. Jest pszczoła. Tutaj sobie trochę dzikich zawodów zrobiły. No tu na mega ciasno są ich, a dlatego weszły do tej podkarmiaczki. Może nawet trochę za mało zostawiłem ramek. Ale co tam, dadzą radę. No trochę tam ze zatworem jakieś pojedyncze, ale głównie przynajmniej jest ciasno i sobie dadzą radę. No tu jest 8 ramek. Tam na niektórych 10, tu też może i 10 można było zostawić, albo z 9. Ale będą miały ciasno, im to nie szkodzi. Fajnie, że jest siła. Nie ma takich słabych rodzin jak w tamtym roku, gdy przywiozłem z wrzosu. Jak ktoś mnie ogląda z tamtego roku, pamięta, że z wrzosu dużo rodzin było słabych. Jednak się pracowały na tym wrzosie i no nic dobrego nie wyszło, bo ani miodu nie było tego wrzosowego praktycznie. No i też później część z tych rodzin nie przezimowała. No a teraz wywoziłem na grykę, na wrzos już nie. Te z gryki też tam słabo nic nie nazbierały, nie miałem w ogóle miodu. Chociaż 25 rodzin było wywiezionych, ale większość z tych, co przełożyłem, te rodziny właśnie, no to całkiem dobrze sobie poradziły. Chociaż na gryce się zbytnio nie rozwijały, to już był taki okres tam, wiecie, lipiec. Później zacząłem podkarmiać rozwojowo i jak widać, w miarę siła jest fajna. No, też widzę, końcowe ramki są zawalone pokarmem, aż poszerzyły. Pszczoły jest sporo. Ona się rozeszła, ale widać, że tu jest fajna rodzinka. Też na 10.
No dosyć, dosyć dużo w tym roku na 10 zostawię. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Jeżeli mi zapleśnieją te ramki, sfermentują, nie wiem, coś się złego będzie działo, no to już w kolejnych latach trzeba będzie po prostu na siłę ograniczać. Jeszcze zobaczę tą pierwszą, bo tu widzę, że ta pierwsza może nie jest taka. No patrzcie, kot, ja tu se gadam. W ogóle jakiś, nie wiem, czy <laughs> nie zauważył mnie, czy co. Idzie sobie. Pikuś by go pogonił, ale Pikuś gdzieś poszedł. Nie zareagował, a pewnie bym coś tupnął czy coś. Wiecie, bo jak ktoś długo gada, to zwierzęta to tak... O, tą ramkę można zabrać. Ona jest pusta. No i dobrze, i się ścieśnie. No, to dobrze. Jedno można zabrać. Tu pokarmu nie ma. Zajrzę sobie jeszcze do innych, bo wiecie, tutaj z góry widzę jest pokarm wszędzie, ale skoro ta pierwsza była taka pusta, jakoś sobie przyniosły, upchały bliżej czerwiu, bliżej gniazda, to trzeba też zobaczyć na innych, jak to wygląda. No, tu jest trochę mniej pokarmu, ale tu już jest fajnie zasklepiony połowa ramki. Więc tak zrobimy. Przesuniemy te wszystkie, ja sobie jeszcze zajrzę. No. Nie ma tutaj aż tak dużo pszczoły. Ona się rozeszła, ale widzę, nie jest tak. Myślałem, że jest więcej. Z góry to wyglądało lepiej. Dobra, ja to ścieśnię. Zobaczę, ile jest tej pszczoły. Dobra, przesunąłem tak jakby od wylotka, żeby było. Tutaj będzie, bo tutaj jest, tutaj nie ma osiatkowanej dynicy, wiecie, ona jest niska, taka cieplana, więc z przodu będzie powietrze i z tyłu wychodzi, taki komin się zrobi. Troszkę taka będzie lepsza wentylacja. Zostawimy tu 9 ramek. No to był starter tak w ogóle, to jest odkład, starter był. W maju jak ciągnąłem swoje mateczki, to tutaj dałem po prostu mateczniki, miseczki do pociągnięcia matek. I one dosyć fajnie tutaj się rozwijały, naprawdę. Szybko były na pełnym korpusie, no bo starter był dużo silniejszy niż odkłady majowe, więc on tutaj fajnie, fajnie. No na 9 ramkach, no, z tego roku odkładzik. Odkładzik, starter, no odkład zwany starterem, że tak powiem. Dobra, bo mi się przedłuża jak zwykle film. Pauza. <laughs> Powiem wam, po czym fajnie poznać, że rodzina jest dosyć silna, że w tych takich miejscach tutaj, nie wiem czy widzicie, budują dzikie zabudowy. No zazwyczaj wiadomo, że było dużo pokarmu, dużo pszczół i miały siłę tutaj coś stworzyć.
Nie, zapomniałem podkurzaczem dać. No, trzeba to zdrapać. Zaraz zajrzę do środka. No, widzicie, na 10 ramkach. One się rozeszły, ale myślę, że tu jest pszczoły wystarczająco. Wiadomo, mógłby się bawić, grzebać, zabrać jedną, dwie ramki, ścisnąć. Nie, nie mam na to czasu. Więcej je wkurzę niż to pożytku. Nie wiem, ja już uważam, że mam na tyle doświadczenia, że jestem w stanie ocenić, czy z rodziną jest coś nie tak, czy jest jednak wszystko w porządku. Dobra. Kolejne. Dobra. Na szybko, bo już filmik długi wyszedł. Ten rząd już też skończyłem. Tutaj fajna siła, żadna rodzina nie wymaga jakiegoś łączenia. Tu były same rodziny produkcyjne. No, tutaj ten jeden starter i reszta rodziny produkcyjne, więc one mają siłę. Tutaj jest ze 3-4 rodziny na 10 ramkach, na 9 jedna chyba i reszta jest na 8. Ale tak jak mówię, tutaj właściwie do wiosny już nic, tylko będę odymiał w listopadzie. Dobra, i ostatni rząd. Tutaj jest jeden odkład, zobaczymy jaka jest siła. I tu jedna z tych rodzin była coś osłabiona. A, no tak. Tutaj jedna była rodzina, ja ją połączyłem z tą obok. Więc nie pamiętam, czy jeszcze była słaba, czy to mi chodziło o to. No zaraz będę zaglądał, to się okaże. Dobra, ostatnie tu zebrane. Tutaj w 3 czy 4 rodzinach miałem tak, że było 10 ramek, ale tak sobie przypomniałem, nie z tego powodu, że one takie silne szły, tylko że ja już tutaj <laughs> dawałem podkarmiaczki i nie zdążyłem ich ścieśnić przed karmieniem. Tutaj ostatnie jakieś chyba wtedy noc nastała, mnie już nie zdążyłem, ale fajnie, bo popatrzcie, tutaj są takie dwie wycofane. Prawie cała ramka jest czyściutka, tu troszeczkę o z pokarmu, z drugiej strony też tak w jednym miejscu, a reszta tam ramek była fajnie załadowana. Czyli one miały 10 ramek powiedzmy, a miały siły na 8, pokarmu na 8 i praktycznie te dwie ostatnie ramki puste. Więc fajnie, one sobie tak ścieśniły same. Więc nie było tragedii, że zostawiłem te 10 ramek. No ogólnie tutaj też jest spoko, ale tu w dwóch rodzinkach do 6 ramek ściśniłem, bo tu chyba było 7 czy 8 akurat przed karmieniem, a takie dosyć słabe się wydają. Czyli nie jest słabe, że im się coś stanie, spokojnie powinny przezimować, ale takie wiecie, nie ma sensu ich na 8 ramkach, jak ja widzę, że są słabsze i na 6 wystarczy. Jeżeli chodzi o ten odkład, to tutaj było 6 ramek, ale jedna ramka to taka węza odbudowana i też pokarmu na niej nie I nie stawiały tam pokarm, tylko przenosiły na te takie przyczerwione ramki. Czyli tu było 6 ramek, nie składały na tej szóstej, więc wyciągnąłem ją i zostawiłem na 5, ale siła jest ok. Tu jest ok. Także jeszcze tam mam odkłady, ale to już na inny dzień, bo już słońce zachodzi. Ja już jestem zmęczony. Tam, no wiecie, w odkładach to praktycznie będzie tyle, że z góry folię podnoszę i sprawdzam, jaka siła, ile pokarmu. Tam przecież ani za bardzo, no jedynie może jakieś tam pojedyncze ramki będę wyciągał, ale na pewno nie dawał ani zatworu, ani jakichś tych innych ramek, bo po prostu miejsca nie ma w odkładówkach sześcioramkowych. Także ogólnie jestem zadowolony. Tam powiedzmy 4 odkłady słabsze będą łączone. Tutaj jedna ta rodzinka też taka słabsza. Tam powiedzmy też są z 3 rodzinki takie, ale reszta pasieki jest naprawdę zadowalająca. Zobaczymy, jak zimowla, ale wydaje się, że to jest trochę jednak lepiej niż rok temu na jesień. Jeszcze mówię, tam mam z 10 tych odkładówek, to już jutro, czy tam w jakiś inny dzień. Dobra, mam tam noszenia, widzicie, są podkarmiaczki, tam są też korpusy. Będę nosił jeszcze pewnie z 10 kursów muszę zrobić. I koniec na dziś. Także cześć, trzymajcie się.